Handlowiec IT. Cześć i witam Cię w podcaście Handlowiec IT. Nazywam się Sławek Turkiewicz i w tym miejscu publikuję treści dla wszystkich zainteresowanych pracą oraz rozwojem kariery sprzedażowej w branży IT, a konkretnie w firmach typu Software House. W tym, czyli piątym odcinku podcastu, chcę Ci opowiedzieć o tym, czy praca w sprzedaży IT jest możliwa bez doświadczenia w tym obszarze oraz czy jest możliwa bez wykształcenia informatycznego. Dodatkowo z tego odcinka dowiesz się także, jakie są ważne umiejętności oraz kompetencje przydatne w pracy na stanowiskach sprzedażowych w firmach, które tworzą oprogramowanie, czyli właśnie w software house'ach. Startujemy! Zacznijmy od kwestii doświadczenia zawodowego w sprzedaży IT, czy też doświadczenia w IT w ogóle oraz tego, czy jest ono niezbędne, aby pracować, aby zdobyć pracę jako handlowiec w firmach typu software house. Przede wszystkim warto podkreślić tak oczywistą rzecz, ale myślę, że też często zapominaną przez osoby bez doświadczenia w jakiejś dziedzinie, że przecież nikt nie rodzi się specjalistą w danym obszarze, no a już w szczególności nikt nie rodzi się handlowcem w branży IT. Z mojego doświadczenia wynika, że każdy specjalista od sprzedaży IT, którego spotkałem na swojej drodze, robił wcześniej tak naprawdę coś zupełnie innego. Często te prace były też bardzo daleko od samego IT. Pierwszym przykładem jestem oczywiście ja sam, no bo zanim zostałem handlowcem w branży IT, pracowałem jako nauczyciel języka polskiego w liceum i o mojej historii związanej z przebranżowieniem się do pracy w sprzedaży IT opowiadam w drugim odcinku tego podcastu. Inne przykłady. Jeden z moich znajomych biznes deweloperów z pewnego software house'u wcześniej, czyli przed pracą handlowca IT, zajmował się rozwojem sieci sklepów spożywczych. No i poznałem też dziewczynę, która wcześniej pracowała jako specjalistka do spraw obsługi klienta w pewnym banku, a dopiero potem uczyła się sprzedawać w IT. Takich przypadków osób, które przed pracą handlowca w IT robiły coś całkowicie innego, można znaleźć naprawdę wiele i właściwie nie jest to dziwne, no bo przecież nie ma czegoś takiego jak szkoła dla handlowców w tej branży, więc w jakiś magiczny sposób ci kolejni handlowcy muszą do tej branży dołączać. No i często są to osoby, które po prostu uczą się tego zawodu od podstaw, podglądając bardziej doświadczone osoby. Dokładnie tak było w moim przypadku. Oczywiście najwięcej ofert w sprzedaży IT, zwłaszcza na stanowiska seniorskie, wymaga wcześniejszego doświadczenia w tej branży, no i to jest zrozumiałe. Chcę Ci jednak udowodnić w tym odcinku, że bez doświadczenia w sprzedaży IT oraz bez doświadczenia zawodowego w ogólnie pojętej branży IT także można zacząć karierę sprzedażową w firmach typu Software House.
No więc poza tym, że sam jestem najlepszym, no bo żywym dowodem na to, że bez doświadczenia w sprzedaży IT można zostać handlowcem w tej branży, chcę Ci dziś pokazać oczywiście inne dowody, no i myślę, że najlepszym argumentem będą same oferty pracy oraz prezentowane w nich wymagania na stanowiska sprzedażowe w IT, zarówno na stanowiska stażowe, juniorskie, a więc dla osób z mniejszym doświadczeniem zawodowym, ale też oferty na stanowiska specjalistyczne w sprzedaży IT, a więc dla osób z większym doświadczeniem zawodowym. Nie wiem, kiedy będziesz słuchać tego odcinka podcastu, ale zakładam, że oferty, których fragmenty Ci teraz pokazuję, nie będą oczywiście dostępne w internecie wiecznie, jednak nie o to chodzi. Chcę Ci po prostu pokazać pewne tendencje i też udowodnić, że doświadczenie to nie zawsze jest warunek niezbędny, aby zacząć pracę w sprzedaży IT, także na stanowiskach specjalistycznych. Zacznijmy więc od stanowisk sprzedażowych w IT dla juniorów. Weźmy dla przykładu jedną z takich ofert, którą znalazłem w sieci. Jak widzisz teraz w opisie obok, jest to oferta skierowana bardziej do osób z mniejszym doświadczeniem zawodowym, czyli Junior Business Developer. Ta oferta została opublikowana jakiś czas temu przez około 100-osobowy software house z Warszawy. No i najważniejsze wymagania w tej ofercie są następujące. Podstawowa wiedza na temat procesu sprzedażowego, wiedza na temat funkcjonowania startupów na rynkach zagranicznych, otwartość na uczenie się oraz proaktywne rozwiązywanie problemów, doskonała komunikacja w języku polskim i angielskim, następnie zainteresowanie światem startupów, biznesów oraz IT, mile widziane wykształcenie w IT oraz na kierunkach związanych z biznesem, no i na koniec mile widziane staże lub praktyki w podobnych rolach lub doświadczenie w organizacjach studenckich. Jak widzisz, nie ma tu wymagania dotyczącego posiadania doświadczenia w sprzedaży IT czy w branży IT jako takiej. No i jasne, mile widziane są jakiekolwiek podobne doświadczenia zawodowe, dlatego jest w tym ogłoszeniu mowa o stażach, praktykach lub doświadczeniu w organizacjach studenckich, no ale nie są to warunki konieczne. Inne wymagania dotyczą tu głównie podstawowej wiedzy oraz zainteresowań dotyczących właśnie świata IT, a także wymagana jest też umiejętność komunikacji w języku angielskim, natomiast o doświadczeniu w IT jako niezbędnym wymaganiu nie ma tu mowy. A zatem dla osób, które dopiero szukają swojej pierwszej poważnej pracy, dla osób bez doświadczenia zawodowego w ogóle, z całą pewnością znajdzie się miejsce w software house'ach na stanowiskach juniorskich. No i takich przykładów ofert pracy dla juniorów w sprzedaży IT można znaleźć oczywiście dużo więcej. Idźmy dalej i teraz skupmy się na ofertach dotyczących pracy w sprzedaży IT, ale skierowanych do specjalistów, a więc już nie do juniorów, a do osób z większym doświadczeniem zawodowym.
Tutaj znalazłem ofertę opublikowaną przez pewien całkiem duży, blisko 1000-osobowy software house posiadający oddziały w kilku miastach Polski. Oferta dotyczy stanowiska o nazwie Client Engage Specialist. Tak właśnie ta firma nazwała sobie to stanowisko, no ale w uproszczeniu można je przetłumaczyć jako właśnie rolę handlowca, którego główne zadania to z jednej strony szukanie potencjalnych klientów na rynku, a z drugiej strony współpraca ze stałymi klientami tego software house'u. No i wymagania na to stanowisko sprzedażowe w IT, jakie widzimy tutaj, są następujące. 3 lub więcej lat doświadczenia zawodowego, ale zwróć uwagę, że nikt tu tak naprawdę nie wspomina o doświadczeniu zawodowym w branży IT. Następnie znajomość narzędzi typu CRM, udokumentowane doświadczenie w pracy na stanowiskach związanych z obsługą klienta, następnie umiejętność zbierania, porządkowania i analizy danych, umiejętności w zakresie komunikacji i prezentacji biznesowych, umiejętności w zakresie budowania relacji oraz nastawienie na rozwiązywanie problemów we współpracy z klientami, płynna znajomość języka angielskiego, poziom C1. No i żeby mieć pewność, czy autor tego ogłoszenia, a więc pracodawca, świadomie nie uwzględnił w tym ogłoszeniu informacji o wymaganym doświadczeniu zawodowym w sprzedaży IT, postanowiłem go po prostu o to zapytać, no i wysłałem wiadomość mniej więcej o takiej treści. Cześć, jak w kontekście tego stanowiska zapatrujecie się na handlowców, ale bez doświadczenia w IT? No i odpowiedź, jaką dostałem od tego pracodawcy, była następująca. Szczegółowo analizujemy każdą wysłaną do nas aplikację, a w wymaganiach dotyczących stanowiska Client Engage Specialist nie wspominamy o tym, aby było wymagane doświadczenie w IT. Upewniłem się więc, no i okazało się, że i w tym przypadku, a mówimy o stanowisku specjalistycznym, nie juniorskim, także doświadczenie w sprzedaży IT nie było tutaj warunkiem niezbędnym, więc jeśli spełniasz inne kryteria, no i co ważne, masz doświadczenie w pracy z obsługą klientów w innych branżach, to jesteś odpowiednim kandydatem lub kandydatką. To był zatem przykład ogłoszenia rekrutacyjnego na stanowisko niejuniorskie, specjalistyczne w sprzedaży IT i jak widzisz, tego typu oferty także są dostępne na rynku. To nie jest oczywiście tak, że ofert tego typu jest na rynku bardzo dużo, no a software house'y tylko czekają na handlowców bez doświadczenia w IT. Tak oczywiście nie jest, ale jednak takie możliwości również są dostępne. No i to jest szansa dla osób, które chcą zacząć w sprzedaży IT, ale niekoniecznie od stanowiska stażowego czy juniorskiego. Warto też zadać sobie w tym miejscu pytanie, czy dla seniorów, a więc osób z największym sprzedażowym doświadczeniem, ale poza IT, znajdzie się miejsce w sprzedaży IT na stanowiskach seniorskich. Być może to jest właśnie Twój przypadek, to znaczy przepracowałeś czy przepracowałaś w sprzedaży czy obsłudze klienta w jakiejś innej, może bardziej tradycyjnej branży kilka, kilkanaście lub więcej lat.
I dziś myślisz o przebranżowieniu się w kierunku sprzedaży IT, ale masz przy tym wątpliwości, że mimo Twojego stosunkowo dużego stażu pracy w sprzedaży w ogóle, nie znajdzie się dla Ciebie adekwatne stanowisko w software house'ie w działach sprzedażowych, no bo z jednej strony nie masz odpowiedniej kwalifikacji na to stanowisko seniorskie w sprzedaży IT, nie znasz tej branży, ale z drugiej strony nie chcesz zostać juniorem, mając 10 czy 15 lat doświadczenia zawodowego, chociażby z uwagi na niższe zarobki, czy też poczucie, że zaczyna się od zera, zwłaszcza gdy się zostaje juniorem w wieku 30 czy 40 lat. No więc w takim przypadku chcę Ci podkreślić dwie kwestie. Po pierwsze, warto może zmienić swoje nastawienie i być może jakieś uprzedzenia. Trzeba wiedzieć, że IT to branża, w której juniorów w wieku 40 i więcej lat spotyka się dużo częściej niż w innych branżach. Na przykład ja po kilku latach pracy jako nauczyciel języka polskiego, przechodząc do IT, zaczynałem także od zera, od darmowego stażu w firmie IT. No i może nie miałem wtedy 40 lat, ale też już miałem kilka lat doświadczenia zawodowego i nie byłem osobą zaraz po studiach. Jeśli chodzi o kwestię wynagrodzenia z kolei, no to oczywiście zarobki na stażu, praktykach czy w przypadku juniora będą odpowiednio niższe. No więc pytanie, czy Twoja sytuacja materialna umożliwia Ci przez jakiś czas otrzymywanie tego mniejszego wynagrodzenia. Z drugiej strony pamiętajmy, że to jest IT. Tu generalnie zarabia się dużo więcej w stosunku do innych branż, więc junior w IT pod tym względem to nie junior w każdej innej branży. Dodatkowo, co bardzo ważne, Twoje zarobki w IT mogą rosnąć stosunkowo szybko w miarę rozwoju Twoich umiejętności i nabierania doświadczenia. To także jest typowe dla tej branży. Po drugie, jasne, znalezienie pracy jako handlowiec senior w IT bez doświadczenia w sprzedaży IT jest, umówmy się, mało prawdopodobne, no bo domeną seniora jest to, że między innymi posiada bardzo dobrą znajomość branży, w której pracuje. Jednak jeśli masz pozostałe wymagane kwalifikacje i też niemałe doświadczenie w obszarze sprzedaży w innych branżach, to zdecydowanie możesz szukać pracy na niejuniorskich, specjalistycznych stanowiskach sprzedażowych w software house'ach, a między innymi dzięki Twojemu ogólnemu doświadczeniu sprzedażowemu możesz szybko awansować do pozycji seniora. Dodatkowo moja obserwacja w tym temacie jest też taka i jednocześnie jest to też opinia znajomego specjalisty od rekrutacji w branży IT, znajomego, który zajmuje się szukaniem i zatrudnianiem pracowników do tej branży, że największe szanse na znalezienie pracy w sprzedaży IT na stanowiskach niejuniorskich, specjalistycznych są raczej w mniejszych software house'ach, w software house'ach, które dopiero rozwijają się, w młodszych firmach, gdzie być może działy sprzedaży dopiero się tworzą lub są na początkowym etapie rozwoju. Innymi słowy, najłatwiej jest znaleźć pracę w sprzedaży IT osobom bez doświadczenia w sprzedaży IT w mniejszych software house'ach. No i oczywiście to nie jest reguła, ale prawda jest taka, że te najlepsze, największe, najbardziej znane firmy IT szukają jednocześnie doświadczonych handlowców seniorów.
No i dzieje się tak, ponieważ po pierwsze te największe firmy stać na to, aby zatrudniać tych najbardziej doświadczonych handlowców, no a co za tym idzie najdroższych ludzi na rynku. A po drugie, takie większe software house'y często potrzebują najbardziej doświadczonych ludzi do pozyskania tych największych, najbardziej znanych i najbardziej wymagających klientów, dlatego też wcześniejsze doświadczenie w IT jest tu po prostu niezbędnym kryterium. To bynajmniej nie oznacza, że praca w mniejszych firmach IT, w mniejszych software house'ach jest czymś gorszym. To zdecydowanie może być bardzo dobra decyzja zawodowa, zwłaszcza na start Twojej kariery w sprzedaży IT. No a w takich mniejszych organizacjach można się czasem dużo więcej i też szybciej nauczyć, a to jest kluczowe w przypadku osób, które dopiero zaczynają w tym zawodzie. Sam trafiłem na początku swojej drogi zawodowej w sprzedaży IT właśnie do tego typu mniejszej firmy, no i zdecydowanie była to bardzo dobra decyzja. No dobra, skoro doświadczenie sprzedażowe w IT nie jest absolutnie niezbędne do tego, aby zacząć pracę jako handlowiec w software house'ie, to jak przedstawia się z kolei kwestia wykształcenia takiego specjalisty? Czy wykształcenie może być tutaj czynnikiem decydującym w procesie szukania pracy w sprzedaży IT? Czy handlowcowi w IT w ogóle są potrzebne studia, najlepiej z zakresu informatyki bądź inne studia techniczne, czy też jakiekolwiek wykształcenie wyższe? A więc krótka odpowiedź na te wszystkie pytania brzmi nie. To znaczy żadne studia, nawet informatyczne, nie są konieczne, aby zostać handlowcem w IT oraz aby dalej rozwijać się w tym fachu. Co więcej, nawet w jednym z ogłoszeń na stanowisko dyrektora sprzedaży w dużym polskim software house'ie, które kiedyś analizowałem, nie znalazłem takiego wymagania. No i oczywiście same studia mogą być Twoim dodatkowym atutem, no i też pomagać Ci na różne sposoby w tej pracy, jednak wykształcenie w przypadku handlowca w branży IT na pewno nie jest kluczowym wymaganiem, a często w ogóle aspekt studiów nie pojawia się w ofertach pracy na stanowiska sprzedażowe w IT. Patrząc na całą branżę IT, okazuje się, że wykształcenie odgrywa tu w mojej ocenie raczej mniejszą rolę niż praktyczne umiejętności i doświadczenie. Myślę, że więcej możliwości znalezienia dobrej pracy w sprzedaży IT będzie mieć osoba z doświadczeniem i praktycznymi umiejętnościami niż osoba bez tych doświadczeń, ale mająca dyplom jakiejś uczelni, nawet na kierunku informatycznym w jakiejś renomowanej uczelni. Tak sądzę i myślę, że ta tendencja dotyczy całego IT, nie tylko sprzedaży. Zdecydowana większość handlowców IT, których poznałem, to były osoby z bardzo różnym wykształceniem, ale tak naprawdę bardzo rzadko z informatycznym czy technicznym. Dodatkowo, jeśli miałbym wskazać jakieś konkretne studia, które mogą być potencjalnie pomocne w pracy handlowca w branży IT, to wiadomo, poza studiami informatycznymi, widziałbym może paradoksalnie dużą wartość w różnych studiach humanistycznych, w studiach, które pomagają w rozwoju kompetencji komunikacyjnych i interpersonalnych, Tak ważnych w pracy handlowca w jakiejkolwiek branży, ale myślę, że zwłaszcza w branży IT, w której często o zaawansowanych rozwiązaniach trzeba umieć opowiadać prosto, rzeczowo, komunikatywnie. Chodzi mi przykładowo o takie kierunki studiów jak różne filologie, psychologię, socjologię, marketing, może public relations czy komunikację społeczną. Oczywiście te wspomniane kierunki studiów humanistycznych to tylko przykłady, no bo poznałem też świetnych handlowców IT także po takich kierunkach jak filozofia i to jest bardzo ciekawe, że znam co najmniej kilka osób w świecie sprzedaży IT właśnie po filozofii. No a sam, jak już wspomniałem wcześniej, jestem z wykształcenia nauczycielem języka polskiego. Reasumując, handlowiec IT nie potrzebuje żadnych studiów, nawet informatycznych. Studia to może być Twój atut, ale raczej nie jest to wymagane na stanowiska sprzedażowe w takich firmach jak software house'y. Skoro już wiesz, że zarówno bez doświadczenia w branży IT, a także bez studiów, w tym studiów informatycznych, jesteś w stanie znaleźć pracę i realizować się jako handlowiec w branży IT, no to co w takim układzie ma znaczenie? Co może Ci realnie pomóc w znalezieniu swojej pierwszej pracy w sprzedaży IT oraz w dalszym rozwoju zawodowym w tym obszarze? W mojej ocenie będą to z jednej strony Twoje dotychczasowe odpowiednie doświadczenia zawodowe, z drugiej strony będą to konkretne umiejętności, konkretne kompetencje, które posiadasz. Pozwól, że rozwinę to teraz nieco bardziej, no i zacznę od atutu, jakim może być Twoje dotychczasowe doświadczenie zawodowe. Jeśli chodzi o dotychczasowe doświadczenie zawodowe, to największe szanse na znalezienie pracy w sprzedaży IT, tak myślę, mają handlowcy z doświadczeniem w sprzedaży i obsłudze w klienta w innych branżach. Szczególnie cenne będą tu doświadczenia w sprzedaży B2B, czyli do innych firm, zwłaszcza w branży usługowej. Przykład takiej osoby. Jednym z moich znajomych jest pewien menadżer sprzedaży, osoba, która posiada ponad 10 lat doświadczenia zawodowego w pracy z dużymi zagranicznymi klientami w branży budowlano-energetycznej. Osoba ta ma duże doświadczenie, sprawdzone w boju umiejętności sprzedażowe oraz różne sukcesy zawodowe na swoim koncie. No i w mojej ocenie to jest idealny kandydat na przyszłego handlowca także w branży IT. Takie osoby z doświadczeniem handlowym mają już wypracowany warsztat sprzedażowy, mają wyćwiczone uniwersalne umiejętności biznesowe takie jak badanie potrzeb, prezentowanie firmy, tworzenie ofert, negocjowanie umów, więc to są kompetencje wymagane także w sprzedaży IT. Jeśli więc rozważasz pracę jako handlowiec w software house'ie, ale jeszcze nie masz żadnego doświadczenia w obszarze sprzedaży, no to polecam Ci je stopniowo zdobywać. Niezależnie od tego, czy to będzie IT, czy jakakolwiek inna branża, warto zacząć swoją przygodę ze sprzedażą w ogóle, no bo to będzie świetny fundament do dalszego rozwoju także w kierunku sprzedaży IT. To było o roli doświadczenia zawodowego w szukaniu pracy w sprzedaży IT, a jak przedstawia się w takim razie kwestia ważnych na tego typu stanowiskach kompetencji oraz umiejętności?
W mojej ocenie, właśnie poza Twoim doświadczeniem zawodowym, to one są kluczowe w tej pracy. Doświadczenie możesz zdobyć, wiedzę o świecie IT i o usługach tworzenia oprogramowania możesz pozyskać, ale tak naprawdę posiadanie odpowiednich kompetencji, umiejętności i też pewnych predyspozycji jest często dużo większym wyzwaniem, no bo to są umiejętności, które nabywa się trudniej i które wymagają czasu. Jeśli chodzi więc o konkretne umiejętności, które są ważne w pracy handlowca w IT, to myślę, że przede wszystkim liczą się tu po pierwsze umiejętności sprzedażowe, czyli chociażby umiejętność badania potrzeb klientów, zadawania pytań, które pozwolą zrozumieć problemy i cele tych klientów, także umiejętność budowania wartości oferowanego produktu czy usług dla klienta, no i umiejętności negocjacyjne. Po drugie, w pracy handlowca IT szalenie istotne są także umiejętności interpersonalne, a konkretnie sztuka budowania relacji biznesowych, poznawanie nowych ludzi, rozpoczynanie z nimi dialogu, wchodzenie z nimi w relacje, no i rozwijanie tych relacji, to wszystko w tej pracy ma bardzo duże znaczenie. Po trzecie, handlowiec IT potrzebuje także bardzo dobrych kompetencji komunikacyjnych, umiejętności prezentowania i dogadywania często bardzo złożonych kwestii z klientami, zarówno kwestii biznesowych, technicznych, ale też prawnych, czy też dotyczących specyfiki różnych branż, z którymi w tej pracy ma się do czynienia. W kontekście kompetencji komunikacyjnych warto wspomnieć o ważnej roli, jaką jest w sprzedaży IT znajomość języka angielskiego, która bardzo poszerza możliwości znalezienia świetnej pracy w tej branży. No i po czwarte, istotne są tu też umiejętności menedżerskie, no bo w pracy handlowca w IT sporo jest też zarządzania, koordynowania, planowania i współpracy z innymi osobami, zwłaszcza kiedy tworzy się zaawansowane oferty sprzedażowe dla klientów. To było bardzo ogólne zestawienie tych ważnych umiejętności i kompetencji handlowca w IT, ale chciałem je w tym odcinku podcastu jedynie zasygnalizować, no i też podkreślić Ci, że na pewno będzie jeszcze o nich mowa w kolejnych odcinkach, bo to jest temat super istotny w przypadku pracy w sprzedaży w tak szczególnej branży, jaką jest IT. No i to wszystko w tym odcinku podcastu Handlowiec IT. Starałem się w nim pokazać, że możesz znaleźć pracę w sprzedaży IT oraz odnosić w niej sukcesy, nie mając wcześniejszego doświadczenia z branżą IT, no i też nie mając wykształcenia informatycznego. Liczą się tu przede wszystkim Twoje wcześniejsze doświadczenia zawodowe, zwłaszcza te w obszarze sprzedaży i obsługi klienta, i liczą się także konkretne umiejętności, które musi posiadać handlowiec w IT, przede wszystkim umiejętności sprzedażowe, interpersonalne, komunikacyjne oraz menedżerskie. Dzięki więc za wysłuchanie tego odcinka, no i zapraszam Cię do kolejnych, a także do odwiedzenia strony internetowej handlowiec.it i do śledzenia profili Handlowiec IT na LinkedInie i Facebooku. Do zobaczenia.